Siema widzowie, ja jestem Forfit, a to kolejny odcinek ze Stumble Guys. Słuchajcie, jeżeli nudzicie się podczas Stumble Guys, to pokażę wam tryb, w którym możecie się nudzić jeszcze bardziej. Wchodzimy w turnieje Shipwreck, Enter, 15 klejnotów to jest totalnie nic za to, jaki możecie mieć z tego profit. I słuchajcie, najważniejsza zasada tego jest nic nie robić. Już wam pokazuję, jak to będzie wyglądało. Czekamy, aż się rozpocznie gra. No i patrzcie, mamy sobie giereczkę. Nic nie robimy. Stoimy sobie tutaj, na spokojnie. Nie musimy nic totalnie robić. Czekamy sobie, kilka osób pewnie powyskakuje. Kilka osób powyskakuje. Proszę bardzo, już skaczą sobie. Wybuchy, rekiny, beczki. I my sobie czekamy. Możemy sobie kogoś uderzyć, nie ma problemu totalnie. O, nawet mogliśmy w ogóle nie zeskakiwać ze statku. Jesteśmy w drugiej rundzie. Super. Okej, druga runda, 8 osób do wyeliminowania, 16 osób na pokładzie. Zobaczmy, tu już sobie ktoś skacze, nudzi mu się. Widać, że to jest tryb, w którym ludzie się po prostu nudzą. Byk. No jakieś panczyki wskakują. My sobie czekamy, po prostu. Nic nie musimy robić. Proszę bardzo. Wyeliminowaliśmy jedną osobę. I jesteśmy w trzeciej rundzie. Okej, finałek, trzecia runda, 7 osób do wyeliminowania. Już możemy sobie tutaj kogoś... O, nie udało się. No trudno. Jeszcze tu kogoś możemy uderzyć. Niech podskakuje, to dostanie hita. Powinien wypaść. Albo i nie. Na razie sobie czekamy. No nie wychodzi.
O, rekin. Nie zdążyłem już się uratować, stanąć. No i zobaczcie, my sobie będziemy po prostu tutaj stali. Nic nie musimy totalnie robić. Nawet jeżeli ktoś nas uderzy, to nie ma znaczenia. My nie odpadniemy. Możemy się trzymać cały czas tego steru i nic się nie wydarzy. Patrzcie, już ludzie sobie skaczą, już spadają do wody. My sobie czekamy. Najlepsze jest to, że tak naprawdę jak już będzie powoli, powoli to opadać wszystko, to możemy sobie tutaj stanąć. I tak naprawdę nie musimy nic totalnie robić. Po prostu sobie stajemy, skaczemy z beczki na beczkę. Tak naprawdę 3 beczki powinny nam w zupełności wystarczyć, żeby przetrwać. Okej, kolejna runda. Czekamy. Porusza się. Tutaj fajnie można wysnajpić kogoś, na przykład jakby ktoś podszedł. No już 3 osoby odpadły, a dopiero wystartowało dopiero co. O kurcze! Dobra, jednak podcięciem się da. No i zobaczcie, druga gierka. Znowu od początku zaczynamy. Zobaczymy, jak szybko ludzie zaczną odpadać. 4, 5, 6, 7. 7 osób już odpadło. Patrzcie, patrzcie, jak oni odpadają. Oni się po prostu ześlizgują stąd. Pyk, kolejny. Bucik po prostu. I my sobie czekamy, my nie musimy nic robić, widzicie? Widzicie, to jest najłatwiejsza i najnudniejsza jednocześnie gra, jaka może być. No i znowu, poczekamy sobie tutaj, zaraz ktoś przyjdzie, tu już możemy... I pyk, gość odpada. Kolejny bucik. Nie trafiłem. No nic, no nic, no nic, no nic. O, przetrwałem to. Ach, nie odpadł. No dobra. No co, czekamy. I my sobie czekamy tak naprawdę. Nic nie musimy robić. Totalnie nic. Widzicie? Nic nie zrobiliśmy. No i zobaczcie, mamy finał. Poczekamy, aż się zacznie ruszać. Bucik jest. O, nie udało się go podciąć. O cię, panie, ale mnie zrobili tym bananem. No cóż, no ale jak widzicie, najłatwiejsza gra tak naprawdę. Wydaje mi się.